W dzisiejszym wydaniu raportu dnia telefony komórkowe w szkołach dozwolone czy zakazane?
Są i dobre, i złe strony.
Szkoła w Wałdowie zyska nowe oblicze.
Jest bardzo ciasno w szkole, jest taka potrzeba.
Podejrzani o rozbój dwudziestosiedmiolatkowie trafili do aresztu. Wyobraź sobie życie bez telefonu komórkowego?
Nie.
Wyobrażasz sobie życie, pani swoje życie bez telefonu komórkowego?
Nie.
Wyobrażasz sobie życie bez komórek?
Nie.
Życie bez telefonów komórkowych. Jeszcze dwadzieścia lat temu, wychodząc na ulicę i zadając to samo pytanie, spotkałbym się z zupełnie innymi odpowiedziami. Dzisiaj według psychologów co trzeci nastolatek nie wyobraża sobie dnia bez telefonu komórkowego. Powody, choć na pierwszy rzut oka są różne, prowadzą do tego samego.
Dzięki telefonom możemy sprawdzać y, nawet najzwyklejsze wiadomości ze świata, orientować się, co się dzieje na całym świecie i utrzymywać kontakt ze znajomymi, którzy mieszkają bardzo często dalej niż my, poza innymi miastami.
Wiele rzeczy możemy się dowiedzieć poprzez internet. Dzięki internetowi również utrzymujemy kontakt z rówieśnikami.
Rozwój technologii rozpędził się tak mocno, że dzisiaj telefony to nie tylko telefony, lecz małe urządzenia, w których zbieramy różne aplikacje.
Facebook i, i po prostu przeglądarka internetowa.
W szkołach z komórkami bywa różnie, przeważają i to zdecydowanie te, które nie zabierają uczniom swobody dostępu do telefonu.
Zakaz w ogóle przynoszenia telefonów komórkowych na przykład może w pewnych sytuacjach komplikować też na przykład funkcjonowanie rodzinom, tak? Bo ktoś się, rodzic się gdzieś spóźni, żeby odebrać dziecko.
Walkę z postępem podejmuje się za to tutaj, w małym, oddalonym o kilkanaście kilometrów od Grudziądza Wałdowie Szlacheckim. Na korytarzu tutejszej podstawówki i gimnazjum na próżno szukać młodego człowieka z telefonem komórkowym w ręku.
Mamy takie zapisy w regulaminie, które zobowiązują naszych uczniów do pozostawienia telefonów w domach.
Pomysł ten do gustu, co najważniejsze, przypadł również samym uczniom.
Jest to odejście od tego całego świata internetu i wszystkiego i to jest mniejsze uzależnienie, można tak powiedzieć.
Możemy twarzą w twarz po prostu ocenić siebie, ocenić coś, nie mając w ogóle kontaktu z internetem, który nas bardzo uzależnia, z którym bardzo często nie możemy się rozstać.
Fajne rozwiązanie, można posiedzieć z kolegami, porozmawiać, pograć w karty, cokolwiek, pośmiać się. Nawet czasem łatwiej w książkę spojrzeć.
Szkolny korytarz bez telefonów komórkowych wydaje się nieczęstym obrazem. Co przecież można robić, nie mogąc na przykład sprawdzić liczby polubień pod zdjęciem na Facebooku?
Rozmawiamy, śmiejemy się, na pewno też uczymy przed lekcjami.
Uczniowie spędzają czas ze sobą, rozmawiają, e, nawiązują e, przyjaźnie, e, zacieśniają się więzi pomiędzy nimi, czyli to wszystko, co jest niesamowicie ważne dla rozwoju społecznego i emocjonalnego.
Chcę, żeby dzieciaki widziały krajobraz, że zmieniają się pory roku, że wjeżdżamy do miasta, jesteśmy poza miastem, a tu żeby widziały siebie, swoje oczy, żeby mogły rozmawiać, mieć czas na przyjaźń.
Za złamanie regulaminu uczeń karany jest odjęciem punktów z systemu, który wprowadzony został przy współpracy grona pedagogicznego uczniów i rodziców.
Chodzi o to, żeby system punktowy był poważną przesłanką do oceny zachowania, ale oczywiście, żebyśmy też nie zamknęli uczniów w arytmetykę wychowawczą, to znaczy sumujemy punkty, wychodzi nam ocena.
Z komórki korzysta dziś niemal każdy. Walkę w szkołach podejmują za to nieliczni. Skutecznej recepty jak na razie nikt jeszcze nie odnalazł.
Są i dobre, i złe strony i to trzeba dobrze rozważyć, jak, jak z tego korzystamy.
Równowaga pomiędzy dobrem i złem w tym przypadku zamyka się w indywidualnej jednostce. Przekroczona granica może prowadzić do fonoholizmu, a to już temat dla psychologów z Ośrodka Terapii Uzależnień i Pomocy Psychologicznej.
W zespole szkół w Wałdowie Szlacheckim szykują się zmiany. Tuż obok szkoły powstanie nowy budynek, do którego wprowadzą się najmłodsze dzieci z przedszkola i szkoły podstawowej. Budowa ma na celu poprawę warunków nauki i pracy uczniów oraz nauczycieli.
Mamy w tej chwili ponad dwieście sześćdziesiąt uczniów razem z zerówką i przedszkolem. Tamten budynek jest po prostu wiekowy i no, jego kondycja jest taka, jaka jest. Ten, ten nowy budynek, który będzie tutaj z łącznikiem z naszym starym budynkiem, pozwoli nam przenieść tam oddział zerowy i przedszkolny.
Szkoła od przyszłego roku ma w planach stworzenie klas profilowanych. Od najmłodszych lat dzieci będą mogły odkrywać swoje pasje i rozwijać talenty.
Chcemy stworzyć klasy, klasy profilowane, klasy pierwsze, klasy o profilu aktorsko-muzycznym, bo robimy to bardzo tego dużo i program Lubimy Teatr obejmuje wszystkie dzieci, abyśmy bardzo chcieli, żeby narzucić sobie też jak, jak gdyby jeszcze lepszą organizację całego tego procesu.
Szkoła wyposażona będzie w windę czy ogrzewanie podłogowe. Powstaną nowoczesne sale lekcyjne, sala do tańca baletowego oraz nowy plac zabaw dla dzieci.
Jest bardzo ciasno w szkole, jest taka potrzeba. Jak jeden trzy odejdzie stąd, to tu też dzieci starsze będą cztery, pięć, sześć i siedem, osiem będą miały lepsze warunki. Będzie prawdziwa biblioteka, będą pomieszczenia, będzie pomieszczenie dla harcerzy.
Część parterowa budynku jest już gotowa. Termin zakończenia prac najprawdopodobniej nastąpi w przyszłym roku szkolnym.
Młodzi siatkarze ze szkoły podstawowej numer pięć w Grudziądzu zostali uroczyście nagrodzeni za swój wielki sukces sprzed kilku tygodni, kiedy to zdobyli mistrzostwo województwa. W finale pokonali bydgoskiego Chemika. Droga do złotych medali była jednak długa i niełatwa.
To są godziny, tygodnie, miesiące spędzone na sali gimnastycznej. Jest to mnóstwo wysiłku, mnóstwo potu wylanego z, z tych chłopaków. Yy, ale to też musi być jakaś taka pasja, jakaś taka chęć zwycięstwa.
Uczniowie piątki siatkarski parkiet traktują jak swój drugi dom, trenują po kilka razy w tygodniu.
Gramy w siatkówkę. Trener nasz, nas uczy, uczył nas od podstaw i uczy teraz nas Najróżniejszych akcji, zagrań, które nam się przydadzą na pewno na meczu.
U każdego z nich zamiłowanie do siatkówki wzięło się z innego źródła, na przykład z rodzinnych korzeni.
Zostałem zainspirowany przez swojego brata, który też grał w siatkówkę właśnie w tej szkole i zdobył tak samo mistrzostwo um, województwa, tak samo jak ja.
W jeszcze innym przypadku narodziła się podczas podwórkowych gier i zabaw.
Od już trzeciej klasy ten sport mi się spodobał. Zacząłem powoli grać coś tam w domu. Próbowałem z kolegami na trzepaku i tak przyszło w sumie na salę.
Nieważne, kto jaką drogę obrał, ważny jest sukces, a ten ma zawsze niepowtarzalny smak.
Zostawili naprawdę serce na parkiecie, powalczyli i trudno, ale potem są te chwile, kiedy człowiek się cieszy, kiedy jest radość, kiedy są łzy zwycięstwa i, i to jest najpiękniejsze w tym sporcie.
Teraz przed młodymi siatkarzami ze szkoły podstawowej numer pięć walka o krajowy tytuł. Grudziądzanie zmierzą się tam z mistrzami innych województw.
Będziemy szlifowali formę, będziemy pracowali ciężko. W dwa tysiące trzynastym roku udało się zdobyć czwarte miejsce. Było takie duże rozczarowanie, chociaż to dziwnie brzmi, czwarte miejsce, bo mieliśmy dwie, trzy piłki meczowe, na brązowy medal nie udało się.
Będzie trudniej, ale jesteśmy bojowo nastawieni i mamy nadzieję, że zdobędziemy jak najlepsze miejsce.
Być może w tym zespole rosną zawodnicy, którzy już za kilka lat zasilą szeregi seniorskiej kadry drugoligowej Stali Grudziądz. A szkoła podstawowa numer pięć może cieszyć się z trzeciego takiego tytułu na przestrzeni ostatnich siedmiu lat. Marcin M. i Paweł K., czyli dwóch dwudziestosiedmiolatków podejrzanych o dokonanie rozboju na trzydziestoośmioletnim mieszkańcu Grudziądza, spędzą najbliższe dwa miesiące w areszcie, tak zadecydowała prokuratura rejonowa w Grudziądzu. Poszkodowany grudziądzanin w wyniku odniesionych ciosów doznał rozcięcia łuku brwiowego i krwiaków. Dwóch podejrzanych o dokonanie rozboju zostało zatrzymanych kilka godzin po zdarzeniu. Byli pod wpływem alkoholu, po wytrzeźwieniu zostali przesłuchani. Obu dwudziestosiedmiolatkom grozi do dwunastu lat pozbawienia wolności. Na koniec raportu dnia powracamy do wczorajszej akcji charytatywnej w Akademii Wizerunku, której celem była zbiórka pieniędzy na rzecz strażaka Mariusza Draba. Organizatorom udało się zebrać tysiąc osiemset czterdzieści pięć złotych. Skarbonka z pieniędzmi po zakończonym dniu pracy została przekazana głównemu bohaterowi.